No ho, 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 cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, a dzisiaj na kanale ciekawostka. Klocki CaDA, pamiętacie, kiedyś już je tutaj pokazywałem, miałem takie giwery i odcinek całkiem fajnie się przyjął. No i słuchajcie, firma Double Eagle z Hongkongu zainteresowała się tą moją twórczością i zdecydowała się podesłać mi do testów kolejne zestawy. I tutaj akurat mamy Świętego Mikołaja, więc jak najbardziej tematycznie to jest dobry czas, żeby to pokazać. No i to jest taki charakterystyczny zestaw, który jest typu dwa w jednym, czyli mamy dwie alternatywy. No i sprawdzimy sobie obydwie. Ja już się nie mogę doczekać, bo przecież jak dobrze wiecie, lubię sobie testować także inne klocki. Nie jestem ślepo zamknięty na Lego i Cobi. Zacznijmy zatem! A żeby nam było łatwiej porównać, który z tych Mikołajów lepiej wypada, lepiej się prezentuje i lepiej się porusza, mam tutaj dwa pudełeczka tego setu, bo oczywiście zestaw typu dwa w jednym, w jednym momencie możemy mieć tylko i wyłącznie jedną konstrukcję, bo na dwie nam zabraknie klocków. Tutaj mamy, zobaczcie, Smart Power Motor, sensory ruchu, sensory dźwięku, bardzo, bardzo fajnie. Jeden zestawik sobie na razie odrzucam gdzieś tam w tył, no a rozbroimy sobie właśnie ten. Dobrze to jest popakowane, to pudło jest sztywne, nie ma szans, że coś się tutaj uszkodzi. No i zobaczmy, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Zapach nowych klocków, całkiem fajnie. Spodziewam się tutaj dużo bieli, dużo czerwieni. Jest ten worek, który sobie na plecach przynajmniej jeden z tych Mikołajów trzyma. Są jakieś naklejki? Ano są. Merry Christmas, nosy dla reniferów i chyba oczka. Ale tylko dwa oka? No nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Klocków też nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo. No w końcu czterysta trzydzieści dziewięć elementów. Jako że logika taka techniksowa, będziemy mieli tutaj piny. Wyciągnąłem właśnie ten motor. O, jest osobna instrukcja dla drugiego modelu i jeszcze się temu przyjrzyjmy. To co prawda nie jest w żadnym kartoniku. Mam nadzieję, że będzie działało sprawnie. No, da się takie rzeczy ukryć w swoich modelach. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się tym zająć. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Tutaj jest pewnie instrukcja, jak tego używać. Jeżeli chodzi o ten element, no, najbardziej skomplikowany. Baterii potrzebujemy i to w zasadzie tyle. Dajcie mi chwilę i za chwilę wracam z dwoma, z dwoma Mikołajami. No nie działa. No co mam ci powiedzieć? Wkładam baterię, jestem przekonany, że robię to wszystko dobrze, a nie działa.
Ej, idź pan w klocki. A pamiętacie, co mówiłem na początku? Że to wszystko ładnie popakowane, że na pewno będzie świetnie. A co się okazało? Wielkie rozczarowanie. Ale jeszcze wam pokażę, jak to powinno wyglądać, że nic tutaj nie zaniedbałem, więc odkręćmy sobie tą klapeczkę. Mam odpowiedni śrubokręt, oczywiście. No i to nie jest nawet trudne, kilka obrotów, przynajmniej w tym modelu, bo pokażę wam, co za cyrki są w drugim. No ale popatrzcie, są baterie alkaiczne, nowiusieńkie. Tutaj akurat też testowałem na różnych biegunach, bo to zawsze można je odwrotnie włożyć, no ale nie, nic nie działa, więc słuchajcie, no dziwna sprawa, mimo że zakupiłem różnych marek te baterie, niby nie mogą być akumulatorki, też testowałem i nic. Jak to powinno zatem działać? No teraz mamy tutaj ten suwaczek na boku, lecimy w którąś stronę, stawiamy gdzieś tam daleko naszego Mikołaja, klaszczemy, możemy nawet bliżej. I co? I co? No chodź do nas. Co jest, dziadygo? No? Co z tobą? Chodź, chodź. No i nie rusza się i tak można sobie klaskać i klaskać i nic z tego nie ma. No wielkie, wielkie rozczarowanie. Przyjrzyjmy się jeszcze, jak on wygląda z każdej ze stron. Hmm. No jest dziurawy jak ser szwajcarski. A co sądzicie o jego głowie? Ten nohal żółty taki, pozostałe ciało, no w kolorze właśnie cielistym, niby ta głowa się fajnie gdzieś tam buja, ale co to ma być, jakaś zabawka do auta? No naprawdę jest cieniutko, niby sporo tych klocków takich czerwonych, tutaj w worku mamy jeszcze jakieś inne elementy, które nam symulują prezenty w worze. No twarz jest sympatyczna, to nie można powiedzieć, ale no bez tej funkcji chodzenia to jest wszystko tak naprawdę bez sensu. I jeszcze przyjrzyjmy się temu drugiemu modelowi, bo tam już jest w ogóle kosmos. No i mamy zaprzęg na kółkach. Przyjrzyjcie się tylko tym reniferom. No wyglądają, jakby wpadły do puszki z farbą, a były tak naprawdę białe, bo wytarzały się w pierzu. No naprawdę wygląda to źle, źle i jeszcze raz źle. Rozumiem, że tutaj trochę tych otworów musi być, żeby te wszystkie piny powprowadzać, no i żeby mechanizm działał. Ale czy działa? No nie działa, bo już wam pokazuję, co się tutaj dzieje. Zobaczcie, no nie mogę tutaj nawet odkręcić tej klapki. Tak to bym sobie stestował, czy jeden, drugi silniczek jest ok, no ale nie mogę się tutaj dostać. Niby mógłbym pewnie jakoś podważać i trochę próbowałem, ale potem stwierdziłem, że wiecie co, szkoda zdrowia, jeszcze się pokaleczę, nie ma to żadnego sensu. A sam model jak się prezentuje? No tak jak mówiłem, te renifery słabiutkie, ten Mikołaj siedzi w tych saniach i tak na nas patrzy. Patrzy i patrzy i, i co, Mikołaju? Masz jakiś problem? Co się tak patrzysz? Co?
<laughs> Niby fajnie, bo jakby to działało, to on by trochę tutaj tą głową ruszał, no i sanie ponoć bardzo szybko się też by przesuwały. Znalazłem taki jeden film w internecie, gdzie dziewczynka po prostu klaszcze i rzeczywiście to wszystko nagle ożywa. No i to jest wtedy fajna sprawa, no ale w tym naszym przypadku jak to wszystko ocenić? Jeżeli chodzi o same sanie, są jakieś naklejki, to jest akurat ciekawe, fajne, staranne, ale renifery no do kosza, do pieca, spalić, zapomnieć. No to będzie naprawdę trudne podsumowanie, bo nie wiem, nie wiem jak to wszystko ocenić. Słuchajcie, no... Hmm, no nie wiem, nie wiem co mogę wam dzisiaj powiedzieć tutaj na temat tego zestawu, bo sami widzicie, że wygląda to bardzo słabiutko, jeszcze gorzej niż na opakowaniu. Jeżeli chodzi o renifery, ten ich martwy rybi wzrok aż sprawia, że mi ciarki po plecach przechodzą. Sanie są jeszcze jako tako ok. Mikołaj, powiedzmy, można się pośmiać, chociaż ma tyle dziur, szczególnie tutaj na brodzie trzeba byłoby to chyba zasłonić, więc wcale tak dużo lepiej nie jest. Chyba tylko na duży plus jest ten element materiałowy, ten worek, to sobie można gdzieś wykorzystać. No są naklejki, ale za to już nie będziemy psów wieszać na tym secie, bo są dużo inne, większe zarzuty. No i klocki. Jakość klocka jest ok. Nawet widzę, że tutaj jest takie małe CaDA na każdym z nich. Tutaj twardość, wytrzymałość jak najbardziej. I ja nawet nie dostrzegam różnic, jeżeli chodzi o duńskiego producenta i tutaj to cudeńko. No ale skoro nie działa ten mechanizm, to jak to można ocenić? Normalnie jakby wszystko działało, pewnie byłoby cztery na dziesięć, ale skoro nie działa, no to robimy minus trzy punkty, bo nie wiem, czy to przeze mnie, czy to przez transport, nie wnikam. W każdym razie, no prosty, prosty, ale jednocześnie zaawansowany użytkownik taki jak ja, który odpalał boosta, powinien sobie z tym wszystkim poradzić i czytałem instrukcję i włożyłem dużo trudu, żeby to uruchomić, no ale nie szło, nie idzie, czyli podejrzewam, że inni konsumenci też mieliby problem, nawet jeżeli, zakładając oczywiście, że wszystko tutaj jest cacy, że nie jest wadliwe, no więc minus trzy punkty to daje nam jeden na dziesięć. Brawo, brawo CaDA, to jest najniższa ocena na tym kanale. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, czy się ze mną zgadzacie, czy może podobają wam się te modele. No, ciekaw jestem. Hej, hej, hej!